Złote medale z Mistrzostw Polski przywieźli Szymon Depta, Jan Gostomczyk, Oliwier Kołodziejski i Marek Zakrzewski, czyli sztafeta 4x100 metrów. Natomiast sztafeta 4x400 metrów w składzie Kacper Kasprzyk, Jan Gostomczyk, Szymon Depta i Oliwier Kołodziejski wywalczyła złoty medal. Marek Zakrzewski po raz trzeci z rzędu wywalczył tytuł Mistrza Polski w biegu na 100 metrów. Natomiast Kevin Małek został srebrnym medalistą w skoku wzwyż i wyrównał rekord życiowy wynikiem 206 cm. Sukces odniosła także Hanna Grabowska, która uplasowała się na czwartym miejscu w skoku wzwyż. Młodzież trenuje pod kierunkiem Tomasza Czubaka i Bernadety Kopeć. Młodzież, która wystartowała na Mistrzostwach Polski, reprezentowała 249 klubów z całego kraju i rywalizowała o 42 komplety medali.
Warunkach, ponieważ chłopaki też mają przydomek dominatorzy, ponieważ trzeba ich nie dobić.
Sukcesy słupskich lekkoatletów sprawiły, że AML znalazł się na podium w klasyfikacji medalowej.
Drugie miejsce w klasyfikacji medalowej. 77 klubów zdobyło medale, także to naprawdę mega wyczyn. I piąte miejsce w punktacji klubów. Sklasyfikowano 270 chyba 6 klubów, więc naprawdę jesteśmy w czołówce po raz kolejny na imprezie mistrzowskiej.